Z prezentami świątecznymi zawsze jest jeden ten sam problem. Co komu kupić, aby wywołać szeroki uśmiech na twarzy danej osoby po rozpakowaniu prezentu? Kłopot może być tym większy, jeśli szukamy czegoś dla fanów dobrego brzmienia, których pokoje audio pełne są najróżniejszych akcesoriów. Dlatego w dzisiejszym filmie przygotowałem kilka absolutnie uniwersalnych propozycji na prezenty, które, jak sądzę, warto wziąć pod uwagę, komponując świąteczną listę zakupową. Teraz mała przerwa na intro, po której przejdziemy, jak zawsze, do konkretów. Pierwszy pomysł adresowany jest do posiadaczy gramofonów. Szczotka antystatyczna Audioquest LP Cleaner to prawdziwy must have każdego fana dźwięku z czarnego krążka. Włosie wykonane z włókna węglowego jest bardzo skuteczne podczas odkurzania płyt przed odsłuchem, nie powoduje gromadzenia się ładunków statycznych, jest bardzo trwałe. A jak to działa? Wystarczy położyć płytę na gramofon, uruchomić silnik, otworzyć szczotkę i delikatnie zebrać kurz z powierzchni płyty. Nie dociskamy za mocno szczotki, w końcu chodzi o zebranie kurzu, a nie o obciążenie łożysk napędu talerza. Powoli ściągamy szczotkę do zewnętrznej krawędzi płyty i cały zabieg powtarzamy aż do uzyskania pożądanego efektu. Zabrudzenia z włosia szczotki usuwamy za pomocą obrotowego elementu. Proste, niezwykle skuteczne i przy okazji niedrogie rozwiązanie, dzięki któremu wydłużymy żywotność naszej igły, która nie uderzając co chwilę o kurz zgromadzony w rowkach płyty odwdzięczy nam się lepszą jakością odtwarzania dźwięku. Słuchawki to kolejny pewniak, jeśli mowa o prezentach świątecznych, a Koss Porta Pro Wireless na pewno spowodują sporo radości u obdarowanej osoby. To prawdziwy klasyk, produkowany w praktycznie niezmienionej formie od ponad 20 lat, w tym przypadku wzbogacony jedynie o moduł bezprzewodowy. Przewód zawiera dwie pastylki, jedną z pilotem do sterowania odtwarzaną muzyką i portem do ładowania oraz drugą z akumulatorem. Ten wystarczy na nawet 12 godzin ciągłej pracy, co zważywszy na dość kompaktowe rozmiary tych słuchawek, naprawdę robi wrażenie. Dużym atutem jest też dołączone do zestawu sztywne etui zabezpieczające słuchawki na czas transportu. Równie dobre wrażenie robi sam dźwięk. Brzmienie jest poukładane i nasycone. Charakteryzuje się też dobrą głębią i niezłą sceną. Bas nieraz zaskakuje podczas odsłuchu, choć w mojej opinii nie jest przesadnie głęboki. Ale to już kwestia przetwornika i samej konstrukcji słuchawek. Reasumując, Koss Porta Pro Wireless to bardzo uniwersalnie brzmiąca propozycja, między innymi dlatego też idealna na prezent.
Innym ciekawym pomysłem jest czarna ważka, która w znaczący sposób poprawi dźwięk np. z telefonu czy też komputera. To urządzenie wielkości przeciętnego pendrive'a wyposażone we wtyczkę USB oraz wyjście jack 3,5 mm. Wewnątrz AudioQuest DragonFly zamknięto układ DAC oraz wzmacniacz słuchawkowy. Przetwornik AudioQuest DragonFly Black może być więc wykorzystany jako karta dźwiękowa do komputera, wzmacniacz słuchawkowy lub wyjście dźwięku z telefonu lub tabletu. Urządzenie nie wymaga do działania żadnych dodatkowych aplikacji. Wystarczy je podłączyć, a odpowiednim dobraniem częstotliwości próbkowania i innych aspektów działania zajmie się sam DragonFly. Ważka może również służyć jako układ DAC dla dużych systemów audio, w których źródłem jest komputer lub na przykład tablet. Możliwości wykorzystania jest naprawdę sporo, a co za tym idzie, to kolejny pomysł na 100% trafiony prezent. Często poszukiwanym urządzeniem, które świetnie spisze się w roli prezentu, jest głośnik. A skoro szukamy dzisiaj czegoś uniwersalnego, to doskonałym pomysłem będzie Audio Pro A10 MK2. To nie taki pierwszy z brzegu głośnik, wystarczy zresztą spojrzeć na panel z przyciskami. Ten od razu zdradza nam możliwości połączeniowe urządzenia, a są to m.in. Bluetooth, wejście liniowe AUX oraz Wi-Fi. To ostatnie realizowane jest na trzy sposoby: za pośrednictwem aplikacji producenta, modułu Chromecast lub standardu Apple AirPlay 2. Tak szeroki wachlarz możliwości sprawia, że Audio Pro A10 MK2 to głośnik gotowy na praktycznie każdą ewentualność. Ciekawostką jest możliwość powieszenia głośnika na ścianie lub podwieszenie go w szynie sufitowej dzięki specjalnemu otworowi na tylnej części głośnika. A10 MK2 wyposażono w wejście zasilania i sygnałowe AUX w formie jacka 3,5 mm. Moc wynosząca 52 W sprawia, że dźwięk jest bardzo donośny. Mając na przykład kilka urządzeń, można je grupować i wybierać, którymi kanałami mają grać. Lewy, prawy czy może szerokopasmowy. A co z brzmieniem? To jest jasne, klarowne i cechujące się względnie neutralnym charakterem. W życiu zdarzają się również sytuacje, w których my chcemy w spokoju popracować w domu, podczas gdy nasza druga połówka akurat rozpoczęła maraton ulubionego serialu. Telewizory nie zawsze posiadają wbudowane moduły bezprzewodowe, to też Marmitek BoomBoom 55 może być bardzo dobrym prezentem dla dwojga. Jest to bowiem nadajnik Bluetooth mogący jednocześnie przesyłać dźwięk do dwóch par słuchawek. Sygnał można mu przesłać za pomocą kabla koaksjalnego, optycznego lub zwykłego jack 3,5 mm. To sprawia, że Boom Boom 55 to fajna opcja na prezent także dla posiadaczy dużych systemów audio, które nie zawsze posiadają funkcję wysyłania dźwięku przez Bluetooth. Na straży jakości i niskiej latencji stoją kodeki aptX Low Latency, aptX, SBC oraz AAC, a zasięg wynosi maksymalnie 30 metrów przy oczywiście korzystnych warunkach.
Izolatory akustyczne to temat moim zdaniem mocno niedoceniany, dlatego też jeśli chcecie w formie dodatkowego bonusu do swojego prezentu dać wybranej osobie także możliwość rearanżacji ustawiania głośników podstawkowych, to jako prezent wybierzcie koniecznie izolatory IsoAcoustics Aperta. Wpływają one wyjątkowo korzystnie na brzmienie umieszczonych na nich głośników, redukując wibracje przekazywane na stojaki lub meble. Efekt to najczęściej lepsza kontrola basu, który staje się bardziej konturowy i precyzyjny, jednocześnie poprawiając brzmienie reszty pasma. Podstawki akustyczne Aperta mają dodatkowo możliwość pochylania głośników do góry i do dołu za pomocą akcesoryjnych tulejek. W ofercie dostępne są dwa warianty, Aperta oraz Aperta 200, to też zanim wybierzecie konkretny model, sprawdźcie wagę docelowych głośników. Jeśli jednak zupełnie nie znacie preferencji i potrzeb osoby, dla której szukacie prezentu, wówczas najlepszym rozwiązaniem będzie specjalnie przygotowana na tą okazję karta podarunkowa honorowana w każdym salonie sieci Top Hi-Fi. Możecie ją zasilić dowolnie wybraną przez Was kwotą, a karta może stanowić całość lub część wartości realizowanych u nas zakupów. Pamiętajcie też o tym, że więcej pomysłów na mniejsze czy też większe prezenty znajdziecie w każdym salonie sieci Top Hi-Fi and Video Design. Obecni na miejscu eksperci dobrego brzmienia odpowiedzą na każde Wasze pytanie oraz podpowiedzą, jaki sprzęt wybrać w zależności od potrzeb Waszych lub osoby, dla której chcecie zrobić zakupy. Przed podjęciem finalnej decyzji każde urządzenie możecie przetestować na własnych uszach w ciszy i spokoju, korzystając z naszych sal odsłuchowych. Jak zwykle na koniec zapraszam Was również na stronę www.tophifi.pl. To nie tylko prężnie działający sklep internetowy z dostępną pełną ofertą, ale również obszerna strefa wiedzy wypełniona aż po brzegi branżowymi artykułami i ciekawostkami. Znajdziecie tam również adresy i kontakt do poszczególnych salonów sprzedaży. Tymczasem ja dziękuję serdecznie Wam za uwagę i mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i przydał. Nie żegnam się, ponieważ spotkamy się już wkrótce w kolejnym filmie, a zatem do zobaczenia niebawem, udanych łowów zakupowych oraz tak po prostu wesołych świąt.